A gdzie ty go zabiłeś?
Tu go zabiłem na piętrze, ale chyba wstał już, wiesz, jak my robili.
Jeden.
Ej, gracz! Tam!
Gdzie?
U góry, u góry. Wychylał się przed chwilą. Coś leci, odsuń się, bomba.
Nie.
No, wystaw głowę. Tutaj są, jak, jak jest wagon, wiesz? Przed wagonem, między wagonem a murkiem.
O. Ała, pomocy! Jeden umarł, jeden dostał headshota.
Dobrze, dobrze. Nie widzę, nie widzę.
Ała. Y, przy mnie.
Jest na dole, u góry?
Nie, y, pociąg.
Widziałem go. W wagonie.
Nie, on nie jest w wagonie.
Zombie mnie uderzył. Moment. Dobra, spróbuję go mocno obejść coś.
A ja go... sp-
Masz tam coś do wrzucenia?
Do... Ta, dynamit.
Dostał?
Dobra, biegnę tam.
Czekaj, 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 czekaj. Zaraz tam będę coś widział więcej.
Ale ja mam shotguna.
Okej.
E, on jest, e, on jest tam, tam jest. Ała!
Widzę go, nie widzę go?
On tam jest, on tam stoi.
Nie żyje.
Jest, dobra.